Nagrywam.
Siema, siema, siema.
Cześć.
Siema, to ja, Mati Zabójca dziewięć siedem pięć, a ze mną Murzyn i... i drugi.
Nie, bo Murzyn to Bajohazyrd, jakby ktoś nie wiedział.
No.
A jestem super bezimienny kropka p l.
<laughs>
<laughs>
Lol. Big picture.
Poszukamy meteorytu.
Nie, korek. Ja nie mogę w końcu dojechać. Co ja takiego zrobiłem? A, to jest.
Gdzie to będzie jeszcze powie- Dobra, gram w Modern Warfare, co tam będę sobie zawracał? E, Głodu.
Grzybek. A.
Stylizowanie instalacji serio jeden, dwa procent. Uuu, jak poleciało, nice.
Do zero procent.
pięćdziesiąt dziewięć procent. siedemdziesiąt, wow, what the hell?
A. A.
I am sexy.
Atakują mnie.
What the hell? This is bullshit.
Przygotowałem się na tę wyprawę.
Co to za jakiś dziwny bullshit?
O co ci chodzi?
Ej, no nie mogę. Ej, no nie mogę. Ej, nie mogę gry włączyć.
Bo ludzie będą...
Ej, nie mogę gry włączyć, bo mi wyskakuje ten. Kod pre G F X. No way. Co się stało?
Ludzie będą pytać, jaki błąd. <laughs> W komentarzach.
The hell. Nie będę was pytał. Po prostu sobie odinstaluję. Zrobię taki pumcyfik.
A ja mam... A ja muszę z moim bratem pogadać, żeby mi oddał Call of Duty Black Ops. To sobie na swoim Steamie wgram.
Boże, na C S sobie zainstalowałem Steama, ale i tak dobra.
A jakby się ludzie pytali, czy, czy mam oryginalnego, oryginalną Terrarię, to nie mam. Dodam ją po prostu. Poza Steam.
Czego ty szukasz, koleś?
Aha.
Zaraz, e, śmietnik, śmietnik, śmietnik. Gdzie jest śmietnik? Fuck, gdzie jest śmietnik?
Bezimienny nie będzie się odzywał.
Niedaleko siebie.
Ale nie ten realny śmietnik, ten komputerowy.
A, nie.
O, widzę, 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 widzę. Boom. Może coś mam, może coś mi się odinstalowało.
Ale bullshit.
Nie! <laughs> Żal społeczno-przedszkolny.
Robi się jasno w moim świecie.
To jest moje miasto, podaj swoje hasło.
Mus...
<laughs>
Ej, Mati, jak ty się nazywasz na Steamie? Znaczy na YouTubie.
Jak tutaj na Steamie praktycznie, tylko że normalnie bez tej tego pioruna.
A.
Bez tego T M.
Aha, okej.
Eee, co tutaj mam? A, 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 o.
Skrzynka, ludzie!
A ja nie wiem, jaką mam ciężarówką jechać.
Jakieś lejsy o smaku. Lejsy o smaku.
Znalazłem, ludzie, skrzynkę!
Cholera.
Ej, cicho, cicho. Znalazłem skrzynkę.
Cieszymy się. Od, no, cenę przy... odkleiłem. Spoko. Lay's Strongs. Ostre chipsy.
Przyda się na bossa.
Ostre. No, oczywiście mocno ostrych nie jem, bo... Nie wiem po co mi.
Moim demonitowym mieczem zniszczę wszystko, co mi stoi. What the fuck?
Au. What the hell? O co ci biega?
Kuta.
Znalazłem drugą skrzynkę obok.
Kuta. Mam.
Mam sto złotych.
Mam tu, mam sto złotych.
Znalazłem drugą skrzynkę niedaleko jednej.
Nie mam sto złotych. Mam sto złotych.
No dobra.
Nie mam sto złotych.
What?
Jak mnie tak rozpieszczacie.
Oczywiście, że mam sto złotych, a skąd nie mam sto.
Gdzie to jest? A tutaj. Mm,
Nie, spoko, tak zamysłowo.
Jak mnie gra rozpieszcza, ludzie, widzicie?
mm. Nie mam. Mam?
Ale gdzie ten zakichany meteoryt? Powiedzcie. W dupie chyba.
Czekajcie, zaraz będę, Z W.
Bajo właśnie poszedł na chwilę. Zaraz do nas wróci.
Ale jestem jeszcze ja.
No, jest jeszcze z nami bezimienny. Chodzimy po górze. A może ja to przy... Może ja cięcie zrobię?
A jakby co, gram w taką fajną gierkę eighteen Wheels of Steel, Howling, polecam. Wybacz, że reklamuję swoje gry na twoim odcinku.
Spoko. I'm no comment.
Zakrztusiłem się. Bo przez chwilę zapomniałem się oddychać.
A, ja utonę.
Ej, a ten to jak się oddycha?
Żartuję, ja nie tonę. Jaki ten świat duży.
Już wróciłem. Musiałem podłączyć sobie telefon, wsadzić sobie kasę i jest spoko.
<laughs> Musiałem podłączyć sobie telefon, wsadzić sobie kasę.
No way.
Okej. A komu ty kasę kradniesz?
Widzicie, ludzie, mamy przypadek kra- kradnięcia kasy ludziom.
Ej, a ja mam pustą część, która mi jest niepotrzebna.
Aha. Jadę za jakąś cysterną, która się wlecze. Szybciej!
Murzyn, grasz w DayZ? O ile wiesz, co to jest.
Nie
What the hell? No way. Ej, no.
Szkoda, że nie wiesz.
No. Ej. W T F. O.
Mati. O,
Działa mi ziomek.
Oczywiście nie gram multiplayer.
Ładowanie jest. Loading do mojego telefoniku. E, zrobię sobie może murzynologa. E, <laughs> Murzynoblog.
Murzynoblok.
A lol. To by była skwara.
Dżungla!
Dżungla!
A jak wiadomo, jak jest dżungla, to po drugiej stronie, po drugiej stronie dżungel.
Ej, muszę no to dżungla!
Dżungla! <laughs> Dżungla, Boże. No, jest, jest loading. Puścić wam jakąś muzę?
Nie. Albo dobra.
Bo będę miał...
No kurde!
Bo będę potem miał na YouTubie te
Murzyn.
No.
łamanie praw autorskich.
No.
Piosenki.
Idź pana śmieszne słowa? Hapsiamberek. <laughs> Strollowałem was.
Dobra, może nie będzie tego. Czy łamie.
Jezu, ścięcie mam masakryczne.
Fiutosław.
Ale tylko część pół... O!
No dobra, już znalazłem meteoryt, ludzie.
O.
Szybko.
Znalazłem meteoryt, ludzie.
Długo to nie trwało.
No stick tak.
A ja gram eighteen Wheels Howlin i stoję,
Teraz zaczniemy kopać meteoryt.
The hell.
stoję za jakąś cysterną, która się wlecze. Szybciej, kurde.
A wiem, wiem co zrobię, wiem co zrobię, wiem co zrobię. No kur!
Nawalamy ich.
Ale mój telefon się zacina jak przerzutki.
U, będą bardzo ulewne deszcze z burzą.
Ty w pogodę za zajrzałeś, czy w telewizorze spojrzałeś? Do telewizora spojrzałeś.
Nie, w grze.
Kurde! Aaaa, spam! Spam!
Wheels of Steel, Howlin. A, nie, zapyta zapytałem się na, zapytałem się na C B Radio, C B Radio, że jaka będzie pogoda w ten, no i powiedzieli mi, że będą bardzo ulewne deszcze.
Teraz mnie się zaciął telefon.
Ale to nie, chyba nie na tej trasie.
Mam Matrixa... No.
Też mam Matrixa.
Kurde! Miałem takiego, taką fajną aplikację z kotem.
Ja mam Matrixa na P S P.
Sorry, ja kiedyś grałem Matrixa, ale był strasznie nudny. Jak y, codzienne szczotkowanie po zębach.
A ja zagram sobie jutro w metro.
Kurde, gdzie to jest? Wiem, co zrobię. Darmowe aplikacje.
Zrobię sobie mieczyk świetlny.
Dipro.
Maps.
Fight!
Maps Amsterdam. O,
Widzieliście ludzie, jaki fight?
E, dobra, ja zobaczę w oryginalną pogodę.
o, to spowiem, co będzie, jaka będzie.
Dobra, zrobię cięcie, bo trochę to będzie
Ale nie,
Lądy,
trwać te
może tak w mieście
no.
wykopywanie.
mieszka.
A ja chciałbym jeszcze pokazać, jak walczę z bossem.
Lądy, nie chcę Londynu, chcę Warszawę.
A to ty jesteś z Warszawy, a to ja niedaleko, bo ja mieszkam w Łodzi.
Dobra, robię cięcie. Za niedługo wrócę.
Back, back in, in a time, baby.
Wracamy do was. Ja, Murzyn i Bezimienny.
Jaki nie.
Skwara.
Nie chciałem was ludzie zanudzać tym wydobywaniem meteorytu.
Au! Oh shit.
O ten no...
Ale dalej was zanudzam. Ej! Miałem nie zanudzać, a zanudzam. <laughs>
<laughs> Lol, spoko. Ile, ile mnie się pobrało? Bez jaj. Ja rozumiem, żeby mnie się pobierało jak, jak tak mało gigabajtów, ale osiemdziesiąt sześć?
Dobra, już skończyłem. Yy. Skończyłem już zbierać.
Taka krótka gra.
Teraz się ludzie cofniemy i przetopimy nasz meteoryt.
Na co przetopisz meteoryt? Na kibel z meteorytu.
Ej, no ktoś mi spamuje. A nie, nie spamuje, spoko.
No i mamy pięćdziesiąt sztabek meteorytu.
A jest kibel meteorytowy. A ty miś mamu mnie ty no coś na urodziny kibel z meteorytu.
A ja mam mamonę. <laughs>
Crafting one, crafting one. Ale chłam.
Hmm. Teraz weźmiemy nasz rubin i zrobimy miecz
Sexy time.
Ej, ile masz wyświetleń?
świetlny. Ja?
Ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć, ja mogę powiedzieć.
Bo ja nie pamię- ja nie pamiętam, ludzie.
sześćset dziewięćdziesiąt dwa wyświetleń.
<laughs> Ja mam
I osiem subskrypcji.
Czerwony miecz zrobię.
Ej, ktoś cofnął
Mam tylko
I Space Gun.
subskrypcji.
trzydzieści jeden.
O, no faktycznie fajnie to wygląda.
No i ludzie, zrobimy miecz świetlny. Zium, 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 zium.
Ziu, ziu, ziu. <laughs>
<laughs>
I am your father.
Ale ja na serio mam miecz świetlny teraz.
No.
I am your motherfucker.
Zabił.
Sobie zobaczycie na, na filmiku.
Yeah.
Zresztą.
I am your motherfucker.
No ludzie, mam miecz świetlny.
No ludzie, mam jest świetny, a ja mam maskę Dartha Vadera. Bijesz się? Nie.
A, odłożę mój, mój miecz z demonitu.
Jest coś ciągle głośnego i to jest u mnie coś codziennie. Gram i nagrywam kanał Mati Zabójcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć
No i dojdę do trzeciego Shadow Orba.
osiem trzy trzydzieści czterdzieści trzydzieści czterdzieści trzydzieści czterdzieści.
Zrobię cięcie, żeby was nie zanudzać kolejno, yy, kolejną drogą.
Ej, jestem pan Darmozjad. <laughs>
Jestem pan...
Dobra, wracam do was po cięciu.
Wracam do was. Nie pozwalam ci.
Ale ja już nagrywam.
Serwer z pluginami. Nie tak. Tak, nie, tak.
Yeah! Walka! Walka!
Warcraft! Warcraft!
Ludzie, wojna jest. Między mną a jakimś dużym robakiem.
Memphis. Memphis! Skąd się tu wziął Memphis?
Mieczem świetlnym go!
Quake.
Bo, ej, zobaczycie, jak będę walczył.
<laughs>
Ej, na filmiku zobaczycie, jak walczę. Ale na serio mówię. Je, dostał.
O.
Wiecie, że pojadę tą ciężarówką?
Dobra, łukiem go. Chociaż muszkiet lepszy. O, ale sieczka była przez chwilę. No głupi boss. Da, pokaż tego ryja. Ej, w ogon go walę. O Boże, ja prawy wciskam, a ja chcę E. Prawy przycisk myszy wcisnąłem zamiast E.
Ej, musicie to obejrzeć, dobre. Ty, no, ty to dalej nagrywasz?
Tak, nagrywam, nagrywam.
Aha, to pozdrów mnie.
To ja pozdrawiam Bajo.
<laughs> Lol, ale fail. Boże, ja weszłem w komentarze z ten link y, w komentarzach napisałem lol. Dobra. Macie tam link, obejrzyj sobie Kacper. Znaczy bezimienny. Bezimienny nie ma w ogóle imienia.
Właśnie.
Wymyśliłem je sobie.
Ależ właśnie je powiedziałeś.
Nie! Może wiesz, że i tak, ka, wiesz, że i tak się wszyscy domyślą.
Ale ja nie... Ale ty nie masz tak na, na imię.
Zginąłem!
Prawda.
Aha, okej.
No ludzie, zginąłem niestety. Nie pokonałem.
Ja mam na, ja mam na imię Rosół.
Rosół bułka.
Ten boss był silniejszy ode mnie, ale może jeszcze zdążę z nim powalczyć.
A imieniny mam... A im mam pierdzielniętego czerwca.
A imieniny mam wtedy, kiedy zabito pierwszą kurę.
To fajnie.
<laughs> Widzisz? <laughs>
<laughs> Gdzie zrobię cięcie?
O.
Mojego imienia.
Dobra.
Nazwiska oczywiście.
Będę mówił!
Ale teraz nagrywam.
Protest! Protest! Teraz nagrywasz?
To nie komuna!
No, koniec cięcia.
Nikt nie będzie mi robił
No i ludzie, nie powalczymy sobie już. Głupi boss nam uciekł.
<laughs>
Shit. A wiele tego nie mam. Źle się przygotowałem na tą walkę. Ale kolejnym razem będę gotowy. No i tutaj skończymy.
Nara!
Ale jeszcze nie kończę. <laughs>
<laughs>
Jaki żal!
Hmm.
Ej, obejrzałem ten link, co mi przesłałeś.
No, skwary.
No i co, mamie się pochwalisz? <laughs>
Mojej mamie się podobało.
Czekajcie sobie jeszcze. What the fuck?
Mojej mamie się podobało.
Konfigura graphics option.
Mojej mamie.
Obezmienny gra w konf... kon...
<laughs>
W konf... Walić to. Czekajcie, cieszę sobie mikro. <clears throat> Pię.
Ej, bezimienny gra w konfigurę Graphics Options.
Głośność nagrywania, odtwarzania.
Ja gram w Configure Graphics Options.
Okej.
W konfigurację. Aaaa. Fałek.
Nie, bo to jest taka fajna gierka. No i
Dobra.
Black Ops dwa.
co? O,
Bitches, bitches,
To ja kończę.
Dadajsta jest on.
bitches, bitches, bitches.
Ludzie się pożegnają.
Nara. Jezus.
Single delivery.
No cześć, narka.
Więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Mówił Mati Zabójca dziewięć.
I subskrybujcie.
To mówiłem. Mówił Mati Zabójca dziewięć siedem
Nie ma
I zdobywajcie diamenty w Minecraft.
pięć.
Y, proponuję wam, bo można nieźle dojść do mapy End.
Ta, ta, ta. Mówił Mati Zabójca dziewięć siedem pięć.
też do mapy.
Narka!
Nara. Nara, nara.
Nagranie.